Nasze stowarzyszenie przygotowało hoteliki dla owadów pożytecznych, czyli taki element, który zwraca uwagę na to, że nie tylko pszczoły miodne, które są bardzo pożyteczne i bardzo dobrze znane z racji tego, że chociażby produkują miód pszczółkowski, to jednak jest cała gromada ponad 400 gatunków owadów, które zapylają nam różne owoce, warzywa. I te hoteliki są takim pretekstem do tego, żeby na ten temat porozmawiać właśnie z najmłodszymi.
Dowiedziałem tu się, że można robić fajne domki dla pszczół, hotele. Opowiem jeszcze ciekawostkę. Pszczoły nigdy nie śpią, zawsze pracują.
Uważamy, że takie akcje są bardzo potrzebne, ponieważ chodzi tutaj o edukację, a edukację należy zaczynać od najmłodszych, czyli poprzez dzieci możemy przemawiać do rodziców i do dorosłych. Także są to akcje bardzo potrzebne i serdecznie dziękujemy.